Dzień dobry, tu Telewizja Mazur. Jesteśmy znowu nad Mące. Tutaj jest taki plaża, gdzie przez kilkanaście lat spotykali się zawsze Polacy. Przyjeżdżali na weekendy z całej okolicy. No, jest fajna taka plaża, jak widać, z dostępem do jeziora. Do czasu, aż powstał taki napis: zakaz picia alkoholu. <laughs> Skończyły się spotkania Polaków.
Ale Turcy też przyjeżdżali, grillowali.
No, później Turcy też przyjeżdżali.
Kebaby robili, cuda niewidy.
No dobrze, a tu pani redaktor dzisiaj przyjechała w to miejsce.
No, mam dla was kilka ciepłych słów. <clears throat> To miejsce to jest ta plaża, prawie w tym samym miejscu jesteśmy, co wczoraj zakończyliśmy. Musieliśmy się z tym przespać, że tak powiem.
<laughs> Czego?
No. <clears throat> Wiecie, że dziś jest 1 maja. Jak nie jesteście na pochodzie, to posłuchajcie, co wam mam do powiedzenia.
No my zaraz idziemy, już sobie flagę przygotowałem.
No. Temat jest Unia, a sprawa Polska, bo jak wiecie, 1 maja 2004 roku Polska weszła do Unii, a co się teraz dzieje, to sami widzicie. Unia nie będzie tolerować tych, co gwiaździstą depczą flagę. Widzi, że w Polsce źle się dzieje. Rząd na nagany kładzie lagę. Nie pierwszy raz już łamie prawo, zasady i regulaminy. Polscy europosłowie z PiS-u wciąż krzyczą, grożą i stroją miny. Beacie Szydło przeszkadzały unijne barwy w gabinecie. Wyniosła flagę. Zarabia w euro, lecz ciągle farmazony plecie.
<laughs>
Trzeba uelastycznić gospodarkę, dlatego premier dał wam luz.
Paranoja.
Rzucił Polaków na pożarcie. Full wypas jak dla kóz. Zluzuj majty, baw się życiem, baw się, nie? Odwiedź galerię i fryzjera, ale obserwuj, co robi COVID, może ci wirus płuca wyżera. W czasie pandemii dużo się dzieje, posłuchaj faktów, to się nie nudzi. Istnieje segregacja śmieci oraz stygmatyzacja ludzi. Wiecie czego? Nie wiecie, o czym teraz mówię? Już śpieszę z wyjaśnieniami. W Zawierciu ludziom chorym znaczą kubły na śmieci naklejkami. Ma to być jakaś tam przestroga, że tu się wirus zadomowił. Na każdym kuble widać napis dużymi literami COVID. To rodzaj dyskryminacji i powrót do sortowania. Zaraz ci spalą dom i nikt nie dorwie drania. Od 5 lat ten rząd was buja i uprawia akrobatykę, a kaczorzyści wpatrzeni w szefa lekceważą waszą krytykę. Przekupstwo i ciemne interesy. Każdy wystawił sobie domek. Wciąż giną dowody, dokumenty. Najlepszy przykład agent Tomek. Wyślijcie już gołębie pocztowe, aby zdążyły z listem na czas. To farsa Sasina. On trzyma zapałki, zaraz odpali i spłonie las. Mam cichą nadzieję, że kiedyś przegrają. Pójdą pod sąd jak przestępcy. Prawo pozbawi ich majątków, będzie nauczka dla przestępcy.
U nas jest pięknie i bajkowo.
Dla następnych.
Jeszcze żyjemy bez chaosu. Ja ciągle piszę to i owo, mąż udziela mi głosu. I tylko prócz polskiego chleba, to w Austrii nic nam nie potrzeba.
Ho, ho, ho. Tak jest, chlebuś jest najlepszy polski.
Sytuacja w Polsce jest zła i stale się pogarsza. Wiceszefowa Komisji Europejskiej, krytykując ją, powiedziała, że wirus nie może zabić demokracji. To niezrozumiałe, że od 4 maja następuje luzowanie obostrzeń i to w chwili, gdy obserwujemy przyrost dziennych zachorowań. Wypuścili was na pożarcie.
<laughs>
No.
No co zrobić? Ale co, jak to się mówi, niech się święci 1 <laughs> maja.
Tak jest. Dzisiaj macie wolno od pracy, także się <laughs> wyluzujcie.
No nie, to w Polsce jest chyba długi weekend, bo to jutro też wolne, czy i 3 maj chyba też jest wolne, nie?
Majówka. Tak, oczywiście.
Ale się powylegujecie. Ja się wyleguję już od sierpnia cały <laughs> czas. No fajnie, patrz ile wspomnień.
No.
<laughs> Tu kiedyś koleżanka przyprowadziła swojego męża, Austriaka, i był jedynym Austriakiem w naszym gronie, nie?
O, to jest dobry numer. W naszym gronie.
I wszyscy pili austriackie piwo, tylko on jeden tyskie. <laughs>
A do tego jeszcze wam powiem, że jest kapitalna sprawa, bo ten gość urodził się z nogą, która była krótsza. Po jakimś czasie mu ją obcięli i w tej chwili ma nogę.
No, nie miał nogi.
Taką doprawianą.
Sztuczną.
Więc tutaj sobie usiadł i słuchajcie, położył tą nogę, na której chodzi, a założył drugą gumową, żeby móc iść popływać.
Do pływania.
Nawet był na nartach kiedyś i <laughs> odczepiła mu się ta noga, także ludzie doznali szoku, bo ta sztuczna odjechała wraz z nartą.
<laughs> No, on na jednej nodze dojechał na dół <laughs> i mówi, ja wziął tę nogę z nartą, a nic się nie stało.
Tak samo było, jak musiał rozładować jakiś towar, a był kierowcą tira.
Tira, no.
<laughs> Też mu odpadło i ten drugi mało zawału nie dostał. No tak się dzieje u nas, no.
Ale bardzo wysportowany człowiek z tą nogą sztuczną płynął tam i z powrotem, a jest tu kawałek jednak do brzegu. No i na rowerze jeździł po górach, <laughs> hasa.
No, także tak jest. Także widzicie, jak ktoś chce, to wszystko można zrobić.
Można.
Wy też musicie dużo chcieć.
Dobrze, myszeńko, już.
Dacie radę. No.
No to co? Idziemy na pochód.
No, papa.
Cześć.